No i zadanie z dowodem. Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej a różnej od zera i każdej liczby rzeczywistej b różnej od zera spełniona jest nierówność. No i musimy tu wykombinować nasz wzór skróconego mnożenia. Tu mamy w środku podpowiedź, jest to minus cztery a b minus dwa razy dwa razy a razy b. No nie? Yy, więc tak. Potrzebuję tu a kwadrat i potrzebuję dwa b do kwadratu, to jest plus cztery b kwadrat i to nam zostało. Tu było dwa a kwadrat, więc dodaję a kwadrat. Tu było pięć b kwadrat, więc dodaję b kwadrat. A tutaj to był wzór pomocniczy, żebym wiedziała, co mogę rozbić, bo dwójka jest we wzorze. Więc tak, a tutaj wzięłam i mi zostało dwa b kwadrat, bo tu mamy aż pięć tego. I to ma być większe od zera. No i teraz tak. To mogę zwinąć i mamy a minus dwa b, tak jak tutaj dokładnie to do kwadratu, plus a kwadrat plus b kwadrat jest większe od zera. I tak. Wiemy, że a nie jest zerem, wiemy, że b nie jest zerem. <clears throat> Yy, więc, yy, więc tak. Więc każda liczba, i tutaj to, wybacz, ale nie będę pisać, tylko powiem. Więc tak, wiemy, że każda liczba rzeczywista podniesiona do kwadratu daje nam wynik nieujemny, czyli taki większy bądź równy zero. I wiemy, że tutaj każda z tych liczb podniesionych do kwadratu będzie większa bądź równa zero, ale teraz ważna rzecz, wiemy, że to ma być, nie może być zerem. Więc nawet jak tutaj nam się ten nawias by wyzerował, to to i to nam się nie wyzeruje. Bo na przykład a może wynosić cztery, a b może być dwa, więc tutaj by wyszło zero, ale tutaj jak to podniesiemy do kwadratu, to się nam nie wyzeruje. Podaję taki przykład, bo żebyś mogła lub mógł zobaczyć, jak to działa. Czyli jeszcze raz. A minus dwa b podniesione do kwadratu na pewno jest większe bądź równe zero, ale a kwadrat na pewno jest większe od zera i b kwadrat na pewno jest większe od zera i to wszystko daje nam wynik większy od zera. Ok?
Dlaczego tak się dzieje? Bo między tym wszystkim jest dodawanie. Jakby było odejmowanie, to wszystko by się pomieszało, poplątało i tak by nie było. Ale jest tutaj dodawanie, co ułatwia. Bo jak dodajemy, to dodajemy do siebie liczby dodatnie, tak? Bo a kwadrat i b kwadrat jest zawsze na plusie, no to otrzymujemy coś na plusie. No nie? Możesz to też takim prostym językiem opisać, bo chodzi o to, żeby egzaminator widział, że ty wiesz. No i dobra, chodź do kolejnego zadania.